Cześć, z tej strony Paweł Daniec. Witam bardzo gorąco na moim kanale i zapraszam na kolejny wędkarski film. A dzisiaj po takiej prawie miesięcznej przerwie na wypady nad Wisłę czy Narew ponownie Kanał Żerański. Wczoraj zrobiłem sobie taki mały rekonesans. Chciałem poszukać trochę innych dojazdów, innych miejsc, a tak naprawdę innego tła do nagrywania, żeby ciągle nie były te same miejsca. Aczkolwiek prawdopodobnie i tak będziemy jutro właśnie w, w Nieporęcie. Zobaczymy tylko dokładnie, w którym miejscu. Te pozostałe miejsca jakoś tak, jakoś tak mnie nie przekonują, nie są tak bardzo malownicze. Nie jest tak ładnie, najładniej jest faktycznie albo w Aleksandrowie, albo w okolicach Ujścia Samicy. Ale tak jak mówię, wczoraj zobaczy, zobaczyłem kilka miejsc i przekonamy się, gdzie wylądujemy dzisiaj. A przy okazji chciałem jeszcze pochwalić się moimi wynikami z tego drugiego długiego weekendu w listopadzie. Święto Niepodległości, nocka z czwartku na piątek, a mi w końcu udało się wstrzelić w te duże rzeczne leszcze. Do godziny bodajże od godziny siedemnastej do pierwszej w nocy złowiłem chyba dziesięć sztuk. Bardzo fajne ryby, sporo większe jak te, te kanałowe. No, w tym ta ryba z miniaturki tego filmu, no bo nie sądzę, żeby dzisiaj była większa. W tym ten leszcz z miniaturki, prawie dwa i pół kilograma. Rano po takiej krótkiej drzemce jeszcze chyba złowiłem dwie czy trzy ryby. Także wynik taki dwucyfrowy, kilkanaście naprawdę bardzo fajnych, ładnych ryb. Wzorem tego poprzedniego filmu zapraszam na kilka przebitek z tego nocnego wędkowania. Zobaczcie sobie, jak to u mnie wyglądało tej, tej nocy, w ten długi weekend. A ja uciekam nad kanał i widzimy się nad wodą. Jak widać, ja już nad kanałem Żerańskim. To jest prawie to samo miejsce, które było na tym poprzednim filmie, bodajże kilka stanowisk obok dosłownie. Bardzo, bardzo blisko tamtego miejsca. No i na razie niestety nie dzieje się za wiele, łowię od jakiejś godziny. Teraz mamy, mamy parę minut po ósmej. Od razu na wejściu pierwsza bardzo ładna płotka w pierwszym rzucie.
I teraz branie, teraz jest branie, będzie na żywo ryba. O niestety, ale na szczęście bardzo delikatnie zapięty. No i co? Od godziny siódmej wędkowanie, także godzina wędkowania za mną, godzina łowienia. Ten jazgarzyk, bardzo ładna płotka na samym początku i jeden pierwszy leszcz. Pierwszy dzisiaj leszczyk. A za chwilę pokażę, jaką na dzisiaj mam taktykę i jakie koszyczki dzisiaj testujemy. A to właśnie mój dzisiejszy test, czyli taki nieduży plastikowy koszyczek zanętowy. I on tym się odróżnia od tych, których używałem ostatnio, że ma ten taki silikonowy, elastyczny troczek. No i to, teoretycznie wydaje mi się, że on powinien trochę zastępować ten feederlink. I ta ryba, która bierze tutaj, ma trochę tego luzu na, na tym troku właśnie. No i zobaczymy, czy no taki słabszy dzień z delikatniejszymi braniami jak dzisiaj, czy, czy to się sprawdzi. Na dzisiaj oczywiście dwie wędki, dwie linie. Jedna zaklipowana na czternastym metrze, tak jak właśnie wędkarze nęcą podtyczki. Druga na dwudziestym drugim, czyli praktycznie środek tego rozlewiska. Lekka czarna zanęta, duża ilość pinki. Zanęta praktycznie w takiej formie jak z zapakowania, ale bardzo mocno dosłodzona czymś, co sprawdziło się właśnie na narwiańskich leszczach. Także jeżeli się sprawdzi dzisiaj, to na końcu filmu pochwalę się, co dodałem do zanęty. Do drugiego cięższego zestawu wzorem poprzedniego filmu pocięta kukurydza. No chyba w końcu coś fajniejszego. Jest fajniejsza ryba. No i ten już bardzo ładny. Ciekawy, czy leszczyk, czy jakaś inna ryba, ale to chyba nie jest leszczyk. Bardzo ładna płotka.
I rzut na czternasty metr. Taki czternasty, trzynasty metr też wydaje się być takim ciekawym dystansem, dlatego że to jest odległość, gdzie najwięcej wędkarzy łowi na natyczki, na przykład na zawodach. I tak naprawdę nęcą <clears throat> I tak naprawdę nęcą ten trzynasty metr, wrzucają tam kulę, więc ta ryba może być przyzwyczajona właśnie do, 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 do tej odległości od brzegu, że to jedzenie tam jest. Dlatego tą wędkę właśnie trzymam na tym czternastym metrze. Dołożyłem jeden więcej do trzynastego, bo wiadomo, że trochę ten koszyk opada, wpada bliżej, bliżej brzegu niż, niż wpada do wody. No i prawda jest taka, że prawie wszystkie brania są właśnie z tego czternastego metra. Z tej drugiej linii, no ten jest dzisiaj pierwszy. Tak to były tylko płotki. O, tym razem na haczyku znowu dwie kukurydze, biały barwiony na czerwono, a koszyk pełen, pełen konopi, zamkniętych z dwóch stron zanętą. Może w końcu wejdzie jakiś bonus. A jak zarzucałem tą wędkę z prawej, to było branie na lewej na czternastym metrze, ale przegapiłem, bo tak jest, kiedy łowimy na dwie wędki, że trudno czasami upilnować. Ale bardzo ładnie przygięło. No i to było branie na cięższy zestaw, na kukurydzę z białym robakiem. Takie agresywne, mocne. Pewnie będzie płotka. No, chyba płoteczka. I to całkiem ładna płoteczka. Kukurydza, biały barwiony na czerwono. dwudziesty trzeci metr.
Czasami, jeżeli przez dłuższy czas nie mamy brania, to możemy spróbować przesunąć haczyk z przynętą dokładnie w to miejsce, w którym wcześniej znajdował się koszyk, który uwalniał zanętę. Ja mam przypon siedemdziesiąt centymetrów długości, więc próbuję sobie podciągnąć mniej więcej o tą odległość i to powoduje, że haczyk z przynętą trafia dokładnie w to samo miejsce, gdzie wcześniej koszyk uwalniał zanętę i dokładnie w tej kupce zanęty znajduje się nasza przynęta i dzięki temu czasami łatwiej trafić rybie właśnie na, na haczyk z przynętą. Czasami faktycznie powoduje to, że, że mamy upragnione branie. No i leszczyki znowu się ruszyły. Ten akurat trochę mniejszy, ale jak widać brania wróciły. I o to chodzi. No i lecimy z leszczem do wody. Ta zanęta sprawia wrażenie takiej lekko przemoczonej. Nie wiem, czy zachlapałem wodą, czy po prostu doszła do siebie, czy ewentualnie złapała wilgoci z powietrza. Natomiast kiedy zrobiła się taka przemoczona, to znowu zaczęły brać mi leszczyki. Czyli mam takie wrażenie, że jakby taka cięższa zanęta, która pracuje tylko i wyłącznie na dnie, rozkłada się dopiero na dnie, nie robi takiego słupa z koszyka, kiedy opada do wody. No chyba dzisiaj działa, działa trochę lepiej. Nawet miałem dosypać trochę suchego, suchej zanęty, ale stwierdziłem, że chyba nie ma co. Spróbujemy taką lekko przemoczoną. Skoro przynosi póki co ryby. A taka kanapeczka właśnie z białego robaka barwionego na czerwono i barwionego na żółto, to w tym momencie przynosi najwięcej brań. I co ciekawe, tak jak wspominałem wcześniej, osiemdziesiąt procent tego, co się dzisiaj dzieje, dzieje się na czternastym metrze. Ten drugi dystans, ten dwudziesty pierwszy, drugi metr w ogóle nie przynosi takich efektów jak, jak, jak ta bliższa linia, czyli tej, więcej ryby jest bliżej.
To była teraz taka lekka obcierka. Takie bardzo delikatne, nie wiem czy było widoczne, bo tutaj jest nagrywanie, a wędka jest trzy i pół metra dalej, ale to było takie lekkie, delikatne, płynne przygięcie. A dzisiaj jeszcze jedna rzecz. Ja sobie sprawiłem taki maleńki stoliczek. On kosztował czterdzieści pięć złotych plus wysyłka na popularnym serwisie internetowym. Plastikowa taka tacka z regulowanymi nóżkami. Właśnie może służyć pod, pod robaki, pod zanęty, tak, taki poręczny. On jest opisany jako stolik karpiowy. Nie wiem, co ma dokładnie wspólnego z łowieniem karpi. Nie jesteśmy na karpiach, a też z niego korzystam. Natomiast no myślałem, że będzie metalowy, tak, on jest plastikowy, ale przez to też jest lżejszy. I taki jest poręczny, jak postawimy parę rzeczy, to trochę go to dociąża, robi się stabilniej. I tak właśnie na takie wyprawy myślę, że, że można go wykorzystać. A też nie chciałem korzystać z tacki do, przyczepianej do fotela, bo też nie zawsze biorę fotel, tak? Także wolałem taki stolik, który zawsze mogę ze sobą zabrać, a niekoniecznie muszę mieć go przykręconego do fotela. No i znowu uspokoiły się brania. Te leszczyki przychodzą tak falowo, po dwie, trzy, cztery ryby, a potem znowu nic się nie dzieje, tak jak w tej chwili właśnie.
No i po łowieniu, moi drodzy, moja wyprawa dobiegła końca. Skończyłem około godziny jedenastej. Te leszczyki brały tak falami, przychodziły po dwie, trzy ryby i potem znowu było na przykład pół godziny czy godzina, godzina ciszy, nie działo się nic. Więc stwierdziłem, że nie czekam na kolejną falę brań i po prostu kończę tą wyprawę. Tym bardziej, że pogoda taka mało zachęcająca, bo cały czas pochmurno i, i też zastanawiałem się, czy, czy za chwilę nie będzie padał deszcz. A, bardzo ważna rzecz, bo zapomnę. Ten dodatek do zanęty, ten słodki, który dodawałem i dzisiaj, i podczas ostatniej wyprawy nad Narew, to epiceina, czyli słodkie połączenie biszkoptu z melasą. I to jest taki dodatek, który już kilka razy sprawdził mi się właśnie na, na kanale Żerańskim, na jesieni i na wiosnę. Podsumowując, ja jestem bardzo zadowolony z tych kilku godzin spędzonych nad wodą, z tych wypracowanych ryb, bo mam wrażenie, że dzisiaj nie było łatwo. Koszyczki też wydaje mi się, że zdały egzamin, pomogła trochę ta słodka zanęta. I to w zasadzie byłoby na tyle z tego dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawiacie koniecznie łapki w górę i komentarze pod filmem. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Będziemy sobie razem całą zimę jeździli na ryby. A na ten moment mówię cześć, do zobaczenia i uciekam.